Witam, ogniwo Eko Plus Plus szesnaście kilowatów, sterownik EcoAl i teraz jeszcze dołożę do tego e, opisu system radiowy dobudowany do sterownika R M jeden e, wraz z czujnikami bezprzewodowymi e, temperatury B T cztery, to jest ten czujnik temperatury i wilgotności, i B T cztery B to jest ten większy czujnik zewnętrzny temperatury oczywiście i tylko temperatury. Generalnie tak, miałem pokazać, jak będę parował ten czujnik. Dostałem tam też i podpowiedzi od jednego z użytkowników w komentarzach w poprzednim filmiku. Jednak nie będę go parował jako czujnik zewnętrzny, ponieważ postanowiłem trochę rozszerzyć swoją wiedzę na temat możliwości wykorzystania tego systemu radiowego i tak zwanego regulatora pokojowego z zastosowaniem czy z wykorzystaniem tych czujników. Więc tak, w poprzednim tam filmiku pokazywałem, że poradziłem sobie z zabudową systemu radiowego, tej dodatkowej karty, modułu. Poradziłem sobie w odrębnym filmiku, pokazałem z parowaniem czujnika. Filmik wtedy był specjalnie nieobrabiany jakoś tak, żeby to wyglądało jako mega fajna prezentacja. Tylko tak jak to chyba każdy z nas robi gdzieś tam w zaciszu kotłowni i próbuje samemu coś takiego zainstalować, a nie do końca wie, gdzie tam co dzwoni. Też sobie z tym poradziłem. Analogicznie y, zrobiłem sobie parowanie y, tego czujnika temperatury zewnętrznej, ale jest ustawiony jako czujnik temperatury wewnętrznej. Y, dlaczego? Dla, zaraz powiem dlaczego. Y, najpierw teraz pokażę, co się zmieniło w sterowniku. W sterowniku doszła karta dodatkowa z takim obrazkiem, czy, czy z pokazaniem sytuacji temperaturowej w obiegu C O jeden, czyli do tego obiegu, gdzie te czujniki temperatury są podłą- podłączone. W ramach, powiedzmy, regulatora pokojowego, czy programatora pokojowego. Tutaj oczywiście jest w tej chwili nastawiona przeze mnie temperatura dwadzieścia pięć stopni jako komfortowa. Za chwilę powiem dlaczego, albo zresztą nie, za chwilę powiem dlaczego. Tutaj jest pokazana temperatura, jaka jest obecnie rejestrowana przez czujnik, dwadzieścia sześć stopni, ale to nie dlatego, że mam tyle w domu, tylko dlatego, że te czujniki w tej chwili leżą u mnie na piecu. Ja je za chwileczkę przeniosę do pokoju, żeby nabrały właściwej temperatury i później gdzieś tam w drugiej części dokończę to, co chcę powiedzieć, a i tak chyba wszystkiego nie powiem. Generalnie udało mi się stworzyć coś takiego jak yy, programator czy regulator pokojowy.
Tu oczywiście są w ustawieniach nastawy, temperatura wewnętrzna niska, normalna, komfortowa i programator, który gdzieś tam też sobie już zrobiłem, zaprogramowałem, ale jeszcze nie do końca, że tak powiem, tak jak to powinno być, bo nie wiem, jak to będzie wpływało na to ciepełko w domu, żeby aby czasem ktoś mnie nie ochrzanił, że mu jest zimno, więc na razie delikatnie. Yy, tutaj jeszcze yy, przy czujnikach na ostatniej, na trzeciej karcie, w ostatnim materiale mówiłem, że nie wiem, co to jest. Teraz, że tak powiem, intuicyjnie gdzieś tam już wiem, co to jest. Przypisane czujniki w strefie pierwszej pojawiły się na tej karcie. Temperatura dwadzieścia sześć stopni i pięćdziesiąt jeden wilgotności. Jest pokazany poziom sygnału radiowego i stan naładowania baterii. Wygląda to bardzo ciekawie. Proszę zwrócić uwagę na to, że akurat w tej sytuacji, która jest teraz, jak te czujniki leżą na piecu, to moja temperatura nastawiona jest dwadzieścia pięć stopni w pomieszczeniu, a czujnik pokazuje wyższą temperaturę. I co się stało? Stało się to, że wyłączyła się pompa na C O. Proszę bardzo, nic nie pokazuje. I zamknął się siłownik zaworu czterodrogowego. W tym momencie jest odłączony ten, jakby to powiedzieć, cały układ mojego centralnego ogrzewania. Nie jest nic podawane na dom. A ciekawostką jest też to, że gdzie to tu było? O, tu przy tym kraniku widać, że kocioł jest nadal w trybie zima. Do tej pory pompa się wyłączała i regulator czy zawór czterodrogowy się zamykał tylko przy przełączeniu na lato. Jest tryb zima i z ciekawości obserwuję, niespecjalnie jest przebita temperatura kotła, bo się martwiłem, że po prostu no co się stanie z tą temperaturą kotła, jak on będzie pracował, kiedy będzie w zimie, a nie w lecie. Yy, obserwuję to również na wykresach na stronie internetowej, ale to generalnie zrobiło się teraz takie u mnie cuda, że, że chyba tego nie będę pokazywał. Dobra, dlaczego teraz jeszcze jedno? Yy, zauważyłem pewną rzecz. Yy, czujnik temperatury i wilgotności, ten B T cztery, pokazuje temperaturę bardzo zbliżoną do temperatury, albo nawet identyczną z termometrem zwykłym. Czujnik B T cztery B, ten, ten zewnętrzny, pokazuje Około zero przecinek dziewięć stopnia więcej. Nie pokazują tego samego. Ja sobie to tym tłumaczę, że być może ten jest przystosowany rzeczywiście do otoczenia na zewnątrz, yy, i dlatego jest tak lekko skalibrowany trochę więcej do pomiaru. Yy, być może nie powinien być typowo wewnętrznym czujnikiem, ale jest duża różnica. Jest duża różnica w mm, pomiarze tych temperatur, a ma to wpływ na sterowanie, na sterowanie y, tym regulatorem pokojowym. Przeniosę teraz czujniki do domu, do mieszkania, poczekam, aż nabiorą właściwej temperatury i być może uchwycimy moment, kiedy mm, włączy się znowu zawór czterodrogowy i uruchomi pompka. A jak nie, to uwierzcie mi na słowo, że jeśli temperatura w pokoju spadnie poniżej tej nastawionej dwadzieścia pięć stopni, to tak się stanie. Dodaję raz jeszcze, to nie jest moja <laughs> realna temperatura, bo ona generalnie jest o jeden stopień zawyżona, dlatego że do tego układu musiałem zastosować czujnik temperatury zewnętrznej. A dlaczego, to powiem w drugiej części. Yy, okej, yy, stero-, yy, pompka na centralne ogrzewanie została uruchomiona automatycznie, bo na górze już czujniki osiągnęły właściwe temperatury pokojowe, że tak powiem. Yy, zawór czterodrogowy czy też siłownik również działa, widać delikatnie, że jest już otwarty i podaje ciepełko na yy, mieszkanie. Yy, no tutaj jedynie co się zmieniło, to ta temperatura. Widać, że spadła temperatura pomieszczenia w stosunku do temperatury, że tak powiem, komfortowej, jaką mam nastawioną. Ale tylko dlatego tak wysoko, że tam jednak ten czujnik B T cztery B, on pokazuje, jakby to powiedzieć, o tą zero przecinek dziewięć dziesiątych stopnia, czy też prawie jeden stopień więcej w stosunku do czujnika tego temperatury i wilgotności. Jeszcze dość tak może tutaj niezgrabnie i może mało profesjonalnie, zresztą moje, moje filmiki są i tak amatorskie, więc tutaj profesjonalizmu proszę nie oczekiwać, to nie są oficjalne prezentacje, yy, tylko yy, pokaz tego, co udaje mi się zaobserwować, nauczyć i ewentualnie pochwalić się tym. Skorzystam jeszcze raz z drugiego aparatu telefonicznego i z aplikacji i zobaczymy tak. Dodałem sobie na y, aplikacjach dodatkowy kafelek, na którym jest pokazywana temperatura wewnętrzna C O jeden, ale to jest temperatura, która jest pokazywana przez ten czujnik B T cztery B, czyli przez ten zewnętrzny. Natomiast wewnętrzny czujnik, jeśli wejdę do pokojów, pokazuje dwadzieścia trzy i pół stopnia. Tyle mniej więcej jest u mnie w pokoju. Dużo, mało nie komentujemy. My akurat lubimy gdzieś tam ciepełko. To jest dla nas temperatura komfortowa. Widać ewidentnie różnicę. Dlaczego mam w tym systemie dwa czujniki? Yy, dlatego, że po sparowaniu czujnika B T cztery, czyli tego temperatury wewnętrznej i wilgotności, przypisanie go do pokoju, nie udało mi się w module rozszerzeń, to lepiej widać na komputerze, nie udało mi się go jednocześnie sparować z mm, regulatorem pokojowym. Czujnik B T cztery albo pracował pod regulator pokojowy, albo pod wskazania pokoju. Niby gdzieś to brzmi to samo, ale to nie jest to samo. Regulator pokojowy, czujnik sparowany z regulatorem pokojowym dopiero chyba współpracuje z sterownikiem. Nie wiem jeszcze, być może można to zrobić. Szukałem gdzieś informacji w necie. Gdzieś tam jeden użytkownik, jakby to powiedzieć, na forum rzucił takie hasło, ale nie dostał, szczerze mówiąc, odpowiedzi. Zbyt świeży chyba temat. I, i tyle. No. I uczymy się, że tak powiem, na własnych błędach. Generalnie powiem tak, ten system działa, na pewno działa. Ja go próbuję poznać, czy warto go, że tak powiem, rozbudowywać i rozszerzać, ale jest to dość, że tak powiem, interesujące, jeśli o mnie chodzi. Gdzieś tam ciekawie też wyglądają te głowice elektronicznie sterowane, również powiązane z systemem radiowym R M jeden do tego sterownika EcoAl. Pewnie też i do Bruli, ale nie wiem nawet, czym one się różnią, wyglądają identycznie, jeśli o mnie chodzi. No i tyle. Myślę, że na tym temat zakończę. Nie będę specjalnie go już chyba kontynuował, chyba że uda mi się odkryć coś ciekawego, albo jeśli kogoś to by interesowało. Generalnie większość informacji znajduje się na stronie internetowej esterownik kropka p l. Tam można wyciągnąć wiele ciekawych, już gotowych rozwiązań poprzez pytania i odpowiedzi innych użytkowników. I to by było na tyle. Dzięki.